Modernizacja sieci zajmie nam oczywiście kilka lat. To nie jest proces, który się dzieje w, w miesiąc czy też w rok. Można przyjmować, że, że linie dystrybucyjne, transformatory, no to są projekty powiedzmy konstrukcyjne, inwestycyjne na rok, dwa co najmniej. Jeśli chodzi o przesyłowe, linie przesyłowe, to to są projekty wieloletnie, to znaczy na przykład pięcioletnie. Także tutaj kluczowe jest, żeby te inwestycje były planowane daleko do przodu, co dotychczas było jakby problemem, bo, bo operatorzy planowali zgodnie z planami rządu, te zawsze były opóźnione, mało ambitne. W tej chwili to się dosyć mocno zmieniło. A druga rzecz to jest pytanie, czy da się przyspieszyć niektóre z tych procesów, no bo bardzo duży kawałek, sama budowa to jest parę miesięcy być może, ale no największą część procesu rozwoju sieci no to zajmują pozwolenia, biurokracja można powiedzieć. Więc tutaj warto byłoby się zastanowić, czy, czy da się przyspieszyć po prostu procesy związane z planowaniem przestrzennym, z konsultacjami, z pozyskiwaniem finansowania. To jest bardzo duży problem i blokada. Także są rzeczy, które można zrobić, żeby te inwestycje, te, te, te sieci się rozwijały szybciej. Jeśli chodzi o koszty dla społeczeństwa czy dla Kowalskiego, to one są dużo mniej dotkliwe niż się to w mediach portretuje często. My robiliśmy analizy parę lat temu tego, jak zwiększone inwestycje w sieci przełożą się na rachunki gospodarstw domowych i to są małe liczby. To znaczy nawet jeśli te inwestycje by się podwajały, czy też no, bardzo zwiększały w odpowiedzi właśnie na wzrost O Z E, no to przełożenie na rachunki tego jest nieznaczne. To są być może dziesiątki złotych w skali roku dla gospodarstwa domowego, jeśli chodzi o komponent sieciowy taryfy, ale taryfa składa się z komponentu sieciowego i z komponentu związanego z produkcją energii, czy z wytwarzaniem. I ten komponent będzie malał. Im więcej O Z E, tym tańszy jest prąd jakby w, w, na rynku hurtowym, bo wiatraki, słońce są dużo tańsze niż produkcja prądu z węgla i z gazu. Więc komponent sieciowy taryfy będzie rósł, ale ten komponent jakby związany z wytwarzaniem będzie spadał i nasze szacunki wtedy były takie, że yy, przeciętne gospodarstwo domowe powinno oszczędzić kilkaset złotych rocznie, jeśli y, rozwój O Z E będzie postępował, tak? W, jakby w planie, w, będzie postępował zgodnie z jakimś tam potencjałem, y, z, z tym, co jest możliwe w, w, w obecnych ramach prawnych, technicznych, ekonomicznych i tak dalej.